Siema, siema wszystkim. Ostatnio właśnie mówiłem na temat tego Range Rovera, że mam problem z tym systemem A C C. To teraz wymyśliłem coś w tym stylu. Zobaczcie. Prze-, przepłukuję system A C E, stabilizatora aktywnego. Zaślepiam po prostu powrót w zbiorniczku. Tu mamy powrót. Złączyłem. Był czerwony płyn. Tak dolewam długo do zbiorniczka, aż mi przez powrót wywala. Jeszcze został mi litr, to wypompowałem już. Zobaczcie, co tam jest w ogóle. To jest, można powiedzieć, nieprzejrzyste. I teraz jeszcze został mi litr. Ewentualnie dopierdzielę i zobaczycie, o co dalej chodzi. Dobra, szybko odpalamy auto, bo ze zbiorniczka strasznie szybko ubywa. Już zapierdziela nam, widzicie? Napierdziela. Patrzymy na zbiorniczek, już praktycznie nie ma. I już go gasimy. Żeby nie dopuścić do, do tego, żeby pompa łaziła na sucho. I zobaczcie, zielony już poszedł, był czerwony. Wypłukaliśmy gdzieś cztery litry, myślę. cztery litry. Zaraz dolewam do stanu takiego, jak powinno być. Zakładam węża i patrzę, czy coś pomogło z tym szumieniem, czy szukać dalej jakiejś przyczyny. I teraz zobaczmy, co wypłukaliśmy. Teraz jest trochę to czarne, ale było przed chwilą jak mleko. Aż takie, że no jak, nie wiem, jak to nazwać. Szare takie aż, no jakby kisiel taki tak zwany olejowy. Zobaczymy, czy to coś pomogło. Zaraz przejażdżka i zobaczymy, czy szumy zeszły.